Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tu Axelus, a my gramy w, znowu w Dead Island. Jesteśmy obok latarni morskiej i będziemy wykonywać zadanie Rozpal we mnie ogień. No i w tym zadaniu chodzi o to, żebyśmy przynieśli sobie flary z jakichś rozbitych statków, samolotów, nie wiem, z czegokolwiek, zobaczymy. Pewnie te flary będą miały na celu, jakby to powiedzieć, jakoś zasygnalizowanie, jeśli by jakaś pomoc miała nadejść. Chociaż nie, nie, może, możemy się nie doczekać tego. O, już dwóch zombiaków biegnie. No i ludki sobie z latarni wykminiły, że będą oznaczać teren latarniami. Mamy taką fajną zepsu-, zepsutą maczetę, którą możemy sobie ciachać przeciwników. Troszkę broni tutaj ulepszyłem, troszkę poznajdowałem, ale tego już nie nagrywałem, bo to było dosyć nudne. Także się tylko lepiej trochę wyposażyłem. Yy, Okej. Czarnoskóry zombiak chciał nam zjeść mózg, ale wychodzą z tych krzaków jak porąbani. Tylko że ta pałka troszkę słaba mi się wydaje. Taka nabita kolcami powinna być dobra. No ale małe obrażenia troszkę nią robimy. No ale za to się wolno zużywa. Na dole widzę jakąś ulicę. Na razie tam nie będziemy schodzić. Pójdziemy prosto po te latarnie. Yy, jeszcze jakieś sto czterdzieści metrów. I słyszę już, że biegną te, których najbardziej nie lubię. Trzeba ich z buta zawsze potraktować. No ale cóż. Nie było to, <laughs> nie była to najdłuższa walka ich życia. No niestety mamy jak na razie bodajże dwa zielone itemy, ale będziemy jeszcze nad tym pracować, nad złożeniem lepszego E Q. Pójdziemy sobie tak tutaj tędy, między drzewkami i skałkami, żeby nas nikt nie zobaczył.
I tutaj jest jakaś plaża, coś takiego między skałami. Tak, jest jakaś plaża. Yy, widzę jakiś rozbity chyba maszt statku i biegnie na nas pełno zombiaków. No dobra, pełno. No dwóch biegnie. O, ho, ho. Chyba za szybko tutaj się ucieszyłem, bo jeszcze jedna wyszła zza pleców nam wskoczyła na barki. No i teraz tak się tu bawmy trochę na tej plaży. Ale go zmiotło. Widzieliście to? Się aż wywinął po sto osiemdziesiąt stopni. <laughs> To było fajne. Nie wiedziałem, że nasz bohater jest taki silny, żeby tak mocno obrócić człowieka. Dobra, człowieka, zombiaka. Mm, ciekawy, czy z ludźmi będziemy mogli potem walczyć. O Jezu, ile tu tego jest. O, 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 o. To było bolesne doświadczenie. To też przecież odleciała. Myślę, że te statki, które się tu rozbiły, spowodowały to, że te, ci ludzie po prostu z... nie z nie umarli. Yy, po prostu umarli. No i się zamienili jakimś niewyjaśnionym sposobem w zombiaki. Możliwe, że zombiaki wyczuły tutaj ich trupy, albo zombiaki ich zjadły. Nie wiadomo. Mamy nawet jeden pistolet. Tak, bardzo fajnie. Bardzo fajne znalezisko. Z całym jednym nabojem. Więc tym jednym nabojem możemy naprawdę taką szkodę wyrządzić, że to jest masakra. <laughs> Zaklinowałem zombiaka. Ale, ale dostała. Tak, właśnie taki miałem plan, żeby rzucić jej to pod nogi i żeby nie mogła do mnie podejść. Tu jest jakaś skrzynia. Nie wiem, po co mi ona, więc wyrzucę sobie do wody. I jest pierwsza flara. Jest jakiś napój, bardzo się cieszę, bo troszkę nas zombiaki podgryzły. Wypijmy sobie. Ale czemu te statki tutaj tak wbite w te klify są? To co, nie widzieli, gdzie oni płyną? Nie czaję trochę tego. Te statki nie wyglądają wcale jak takie, wiecie, stare ruiny, tylko nowe statki normalnie, wbite w, w skały. No ale dobra. Skradamy się z naszą butlą. Jeśli by jakiś zombiak wyskoczył, to zaraz pod nogi mu rzucimy, żeby do nas nie, nie mógł dojść w żaden sposób. O, patrzcie. <laughs> I się utopi teraz, bo dostał z...
W paszczu z, bu- z butli gazu. Ale mamy... Co to jest w ogóle? Jakiś siekierka? Nie wiedziałem, że my coś takiego posiadamy. Zombiak próbuje wstać. <laughs> O, ta butla jest najlepszą bronią, widzę tutaj. Ojojoj. Chyba na daleki dystans najlepszą bronią, ale na bliski to potrzebujemy jakiegoś młota. Młota i kowadła, by siać spustoszenie. Okej, troszkę mocno dostaliśmy. Ale musimy po butlę wrócić, to wtedy wszystkich pozabijamy. Pod nogi rzucę butlę i nic nie pozostanie po zombiaku. Nie, tak sobie myślę, że o kurde, że jak ich by było tu więcej, tak jak teraz, to bym sobie rzucił, bym ich wysadził w powietrze. No ale dobra, jakoś to inaczej wykminiliśmy. Bardziej oporowo. Chociaż są tam jeszcze jakieś zombiaki. Może ta butla się przyda. O, jest kolejna flara. Bardzo fajnie. I napój. Super. Mamy ponad, y, ponad pół życia nam zabrały. No ale najpierw musimy zażegnać niebezpieczeństwo. To jest chyba duży zombiak, nie? On się nie przewróci w życiu, ale wybuchnąć wybuchnął. No to zrobiliśmy sobie pieczeń. Tak. Z dużego kawałka mięsa, zwana zbijem w tej grze. Ciekawe, czy na tym stateczku coś jest. Chyba kolejną butlę widzę, ale... Nie, to nie była butla z gazem. Mamy flarę. Nie wiem, aha, tu na mapie jest zaznaczone, ile tych flar mamy zebrać. Dobra, bo się zastanawiałem, ile tego mamy wziąć. Tam u góry, tylko się trzeba dostać tam. A nie jest to jakieś trudne, nie są jakoś pochowane. Łatwa misja. Dobra, wzięliśmy sobie co jeszcze? Baterię, hajs, więcej hajsu. No. No to jeśli już wszystko zebraliśmy, to proponuję wrócić do latarni. Póki tu się jeszcze nie zrobiło gorąco. Odnieśmy to, co mamy i cieszmy się wspaniałą nagrodą. Tup, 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 tup. No ta jaskinia była taka hmm, średnio niebezpieczna. No trochę nas pogryzły, ale, ale cóż to dla nas. Tam widzę, Oga się zapisała, więc może być jakiś party hard. Wyjęliśmy sobie nóż i dokonamy sekcji zwłok zwłok zombiaka. Mm, nie ma tu żadnych przeciwników, jest pusto jak na pustyni. Tylko, tylko palmy rosną i skały.
Przebiegnijmy się, szkoda czasu. O, mamy fajnie zakrwawiony nóż. A co tam jest? Tam jest jakiś e, napis, e, ulica i jakiś duży budynek tutaj jest. Może to jest ta latarnia. No ale dobra. Niebezpieczny drewniany kij albo kij baseballowy nabity gwoździami. Kurde, chciałem tak... Nie wiem, co chciałem w sumie tym osiągnąć. Może chciałem złamać nogę, tylko że ten kij jest już za słaby. Już te zombiaki tak nie, nie, no wiecie, nie latają dookoła. Ale chyba coś się zbliża, tak. Ciekawe, czy pod górkę wbiegnie, abyśmy go tak zrzucili na sam dół, fajnie by... O, to, to, to właśnie mi chodziło. Dobra, może nie do <laughs> końca. Zatrzymał się na drzewie. Złapał się w ostatniej chwili. No dobra. Tu są jakieś walizki i jest nasza piękna, świetlana latarnia. Zombiaki już nie żyją. Więc chyba możemy powoli oddać tego questa. Tutaj na pewno nam już nic nie będzie zagrażało.
It's a jumbo jet, not a needle in a haystack.
O, ludzie się obściskują. Bardzo milusio, tak sympatycznie. Nie ma tu nic do zebrania, więc pójdziemy.
Jet, not a needle in a haystack.
Gdzie się tego questa tu oddaje w sumie?
You find anything?
U niego?
I need food.
Nie, on chce jedzenie tylko.
It's a jumbo jet, not a needle in a haystack.
Yy, pff, szukamy, szukamy tego kolesia od questa. On będzie u góry. Dobra. To jest ten.
Sinamoj's boys aren't doing a damn thing to prepare. Not like we are. Here, take this. Just a token.
Okej, dam nam jakiś gówniany młotek za naszą wyprawę. Zachwycony jestem. No ale dostaliśmy trochę punktów doświadczenia. Dzięki wszystkim za oglądanie i pozdrawiam.